Kochani, a czy mamy tutaj zodiakalnych strzelców, których już witam? Wróżbita Kordian, witam serdecznie. Kochani, no kwiecień powoli się kończy. Już za chwilkę maj, miesiąc, miesiąc miłości, miesiąc budzenia się do życia. Więc za chwilkę sprawdzę, jak to wygląda u Was energetycznie, jak maj się będzie przedstawiał u strzelców, czego się spodziewać, czego oczekiwać, co może się wydarzyć. Oczywiście czyta-, czytanie ogólne, jeśli chcecie indywidualne czytanie, kochani, ze swojej daty urodzenia na maila, horoskop na maj, to zapraszam do pisania prywatnego, można zamawiać już. Realizuję horoskopy majowe do piątego maja. Zatem zaczynajmy, strzelce, i róbcie hałas w komentarzach, udostępniajcie, klikajcie, subskrybujcie i cokolwiek tam chcecie. Strzelce. Oj, szanse są niewielkie na coś. Na zmiany sercowe, czyli po prostu jakaś stagnacja. Jeśli jesteście w relacjach, to dobrze będziecie. Mam nadzieję, że w, w dobrych relacjach, nie toksycznych oczywiście. Ale będą małe szanse, żeby się zakochać i poznać tego, tą wyjątkową podczas majówki, podczas całego maja, więc trzeba się jeszcze uzbroić w cierpliwość. Ale musicie wykorzystać pewne szanse, które daje wam maj, na realizację swoich pasji, siebie, dokonywanie jakichś rzeczy zaplanowanych, spełnianie swoich marzeń i takie spełnianie właśnie siebie. Może to być zawodowo, osobiście, więc to jest czas dla was. Maj jest czasem dla strzelców. No i właśnie, znowu czekanie na coś. O, jakieś zmiany typowo rodzinne, domowe też nie, nie są w maju, czyli remonty, przeprowadzki i tak dalej i tak dalej. Rozwody też nie są wskazane i pójście za mąż też tutaj tak nie za bardzo widać. E, więc, kochani, dużo zmian maj nie przynosi. Bardziej zmiany osobiste. Właśnie tutaj może być hobby, zapisanie się gdzieś na siłownię, na jakiś aerobik, taniec, coś takiego. To jest najlepsze w maju dla strzelców. E, właśnie, karta zmiany. Nowa rzeczywistość nadejdzie szybciej niż się wydaje, więc nie sercowa, nie domowa, ale i tak zmiany jakieś nadejdą w maju. Właśnie takie wasze osobiste, wewnętrzne, więc strzelce, zmieniajcie się na dobre, zmieniajcie się ku lepszemu, a co ma przyjść, to i tak nie ucieknie, przyjdzie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam gorąco.